Nauczyciele 40 lat temu, jeśli nie zrobicie tego, co wam każę, zdzielę was linijką. Nauczyciele teraz, jak wyłączyć automatyczne odtwarzanie. Moja praca domowa. Praca domowa mojego kumpla, nauczyciel. Nauczyciel pozwala nam używać telefonów na lekcji, dosłownie każdy. Nauczyciel to nic złego popełniać błędy, tak się uczymy. Ja popełniam błąd. Nauczyciel. Autor koloru zasłon to przypadkowy wybór i nie ma w tym głębszego sensu. Nauczyciel polskiego Read. Kiedy wysyłam XD, mam na myśli to, kiedy mama właśnie skończyła rozmawiać z nauczycielem przez telefon i wchodzi do twojego pokoju. Nauczyciele, kiedy widzą bójkę w szkole. Nauczyciele, kiedy widzą, jak dziewczyna odsłania 0,000001% ramienia. Symuluję chorobę i zamiast iść do szkoły gram na kompie. Mój nauczyciel jest w mojej ekipie i rozpoznajemy swoje głosy. Nauczyciel. Ile to 45 zł plus 50 zł? Uczeń 95. Nauczyciel 95 czego? Bananów? Jabłek?